Cześć, witam Was bardzo serdecznie dwudziestego pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i zaczynamy naszą codzienną, szybką analizę kryptowalut. Dzisiaj będzie tylko pięć kryptowalut, będą indeksy, no i będzie też złoto, które było wczoraj, ale to z tego względu, że wczorajsza moja prognoza wypełniła się w stu procentach, więc zobaczymy, co aktualnie tam się ciekawego dzieje. Oczywiście zachęcam Was do lajkowania, subskrybowania, no i zaczynamy. Zaczynamy oczywiście od CoinMarketCap. Największe wzrosty na B N B pięć przecinek sześć procent w ostatnich dwudziestu czterech godzinach, a największe spadki na T I A szesnaście, właściwie teraz już siedemnaście procent, więc dosyć sporo. Lecimy dalej. Wskaźnik strachu i chciwości aktualnie na poziomie siedemdziesiątym pierwszym, więc troszkę podskoczyliśmy do góry od wczoraj. No a altcoin season trochę spadł od wczoraj, dzisiaj poziom trzydziesty dziewiąty. Warto też zajrzeć na poziomy likwidacji. Widać, że właśnie przed chwilą dostaliśmy fajny zjazd w dół, gdzie poczyściło nam dosyć sporo tutaj pozycji, więc trochę pieniędzy zostało zebranych z rynku. A my oczywiście wracamy do Bitcoina, narzucamy nasze linie, które już pewnie znacie, jeżeli mnie oglądacie od dłuższego czasu, to już te linie wszystkie znacie na pamięć. No i jak widzicie, dostaliśmy strzał, o którym mówiłem wczoraj, czyli spadek aktualnie do tej czerwonej linii. No i delikatne przebicie świecą. Tutaj knot zahaczył nam idealnie tą strefę na trzydzieści sześć tysięcy dwieście siedemdziesiąt pięć, czyli ta górna krawędź strefy. No i dostaliśmy bardzo szybkie odbicie do góry, więc wrzućmy sobie interwał piętnastominutowy. No jak widać, bardzo technicznie się tutaj cena zachowała. No i w momencie, kiedy już tutaj spadliśmy w dół, no to te spadki były na tyle słabe. Ja już też pisałem na Discordzie, że sytuacja tutaj bardziej do podbitki z powrotem pod trzydzieści siedem tysięcy, no i później może ewentualnie dalsza jazda w dół. Jak się tutaj dalej rozwinie sytuacja, zobaczymy w następnych godzinach. Ja aktualnie nie mam żadnej pozycji na Bitcoinie, więc czekam na dalszy rozwój sytuacji. Ja aktualnie dzisiaj odpalałem na indeksach, na S and P.
Więc indeksy sobie również dzisiaj zobaczymy. No ja czekam tutaj na dużo mocniejszy ruch w dół. Ten był bardzo fajnym ruchem, który polikwidował bardzo dużo tutaj longów i tutaj wrócił z powrotem trochę polikwidować shorty, które były odpalane w międzyczasie, właśnie jak już Bitcoin zaczął się osuwać, ale ten ruch jest jeszcze bardzo mały. Cały czas dominacja Bitcoina też rośnie, więc dlatego altcoin season nam tutaj aktualnie ucieka. Więc sytuacja na razie się tutaj rozwija bardzo dobrze. No i ja czekam na kolejny atak na trzydzieści sześć tysięcy. No nie ukrywam, że zacieram ręce na to, co może się wydarzyć w dalszej części tygodnia. A przypominam Wam, że jutro nie ma nagrania. Jutro będę dostępny tylko na Discordzie. A jak ktoś będzie chciał dołączyć do Discorda, to warto się wstrzymać do weekendu, do piątku, no bo też na Black Friday coś ciekawego przygotowałem, ale to w dalszych dniach tutaj Wam opowiem. Teraz lecimy do wskaźników Maximusa. Zaczniemy sobie oczywiście od order booków, które pokazują nam tutaj po stronie sprzedażowej na trzydzieści siedem sześćset. Troszkę większą ścianę, ale widzimy, że już tutaj pod trzydzieści siedem tysięcy również robi się większy uskok, więc tutaj pewnie nam znowu będzie cena próbowała odbijać. Jak zobaczymy sobie wskaźniki ProCharts, to widzimy, że bitcoinów nam trochę na giełdach ubyło od wczoraj, więc dosyć spory mamy tutaj zjazd. Stablecoinów też trochę ubywa, ale widać, że napływają małymi partiami. Aktualnie tutaj też instytucje zaczęły się pomału aktywować przy tych zjazdach, ale jak widać tutaj indywidualni kupujący dalej mają przewagę na rynku. A my lecimy dalej z wykresami. Teraz Ethereum. Ethereum, zobaczmy sobie tutaj troszkę dalej. Zobaczmy wykres. No Ethereum tutaj nie dało rady utrzymać się powyżej dwa tysiące dwadzieścia cztery, no i zaliczyło zjazd, co prawda tylko na tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dwa, ale ja tutaj sądzę, że dostaniemy jeszcze głębszy zjazd wybijający właśnie ten dołek na tysiąc dziewięćset dolarów. No i myślę, że do końca roku może zobaczymy w okolicach tysiąc siedemset siedemdziesiąt i to byłby akurat bardzo fajny scenariusz. Na razie widać, że tutaj możemy nawet sobie zrobić żółtą linię która idealnie nam pokazuje tutaj, szczyty są coraz, coraz niżej. No i przy ewentualnej podbitce, która oczywiście może mieć miejsce, będę chciał tutaj na wysokości tej linii, która cały czas oczywiście idzie coraz głębiej w dół, zająć jakąś pozycję na shorta, ale jest takie bardzo duże prawdopodobieństwo, że teraz możemy próbować wybijać właśnie ten dołek na tysiąc dziewięćset dolarów, co by fajnie nam tutaj potwierdziło tendencję spadkową, więc zobaczymy, jak dalej sytuacja nam się rozwinie, a rozwija się na razie bardzo fajnie, szczególnie że Ethereum traci dużo mocniej od Bitcoina. Teraz zobaczmy sobie B N B, które dostało wczoraj bardzo mocny wystrzał, e, związany właśnie z tą informacją, e, o Binance, e, i tutaj dostaliśmy strzał aż na, tyś-, na dwieście sześćdziesiąt osiem prawie i pół, e, dolara. Potem dostaliśmy delikatny zjazd, e, przy którym ja akurat rozgrywałem dwa shorty na bardzo małej dźwigni, e, które ostatecznie były zamknięte na zero, e, z tego względu, e, że nie chciałem po prostu, e, nie chciałem po prostu ich tutaj, e, trzymać zbyt długo. E, ja wbijałem tutaj w tym miejscu, e, dostaliśmy jeszcze podbitkę, e, do góry, do prawie dwustu sześćdziesięciu dolarów. No i potem przy tym zjeździe ja już zabezpieczałem stop lossem kroczącym, oczywiście na giełdzie BingX, e, zabezpieczałem te pozycje. No i, e, praktycznie zamknęły mi się na zero, więc, e, tutaj sytuacja była w miarę klarowna. No i cieszę się, bo dostaliśmy później dużo mocniejszą podbitkę, co już by, e, tutaj trochę kiepsko na moim portfelu wyglądała. E, ale aktualnie, e, również, e, czekam na dalszy rozwój sytuacji, no bo B N B tutaj utrzymuje się dosyć wysoko w porównaniu do, e, tego, co się dzieje na Bitcoinie, ale myślę, że powinniśmy za chwilę zaliczyć. E, no i widać, że pomału tutaj zaczyna już nam spadać B N B, no i ten zjazd może być właśnie wybijający tutaj, e, ten dołek na dwieście czterdzieści osiem. No i ostatecznie możemy utrzymywać się w okolicach właśnie powyżej dwustu czterdziestu jeden dolarów. E, a czy tak się stanie? Myślę, że już dzisiaj się o tym przekonamy. E, lecimy dalej. E, kolejnym coinem jest Lisk, e, który, e, zaliczył, e, zjazd, e, znowu trochę głębszy od poprzedniego, ale on odbił się właśnie na dolar i trzy centy na tym wsparciu. E, ja tutaj obserwowałem Liska, ale ja nie mam zamiaru wchodzić tutaj na żadnej dźwigni, no bo sądzę, że jeszcze spadniemy tutaj niżej. Tu tylko potwierdza nam bardzo fajnie, że ten poziom jednak jest dosyć mocny. Widać, że tutaj wielokrotnie cena nam reagowała właśnie w tym miejscu. No i myślę, że jeżeli teraz przebijemy, no to będzie tutaj to dosyć solidny opór przed dalszymi wzrostami. Na analizku trzeba uważać, bo takie później e, fejkowe pompy e, lubią po prostu strzelać do góry e, i mogą nam bardzo szybko tutaj portfel wyczyścić. No i ostatnia kryptowaluta na dzisiaj, Matic, e, który też e, robi nam, zrobiła nam się taka praktycznie tutaj głowa z ramionami. No a ja tutaj już w tym miejscu, kiedy ostatnio też analizowaliśmy Matika, no to mówiłem, że ten poziom osiemdziesiąt dwa przecinek cztery centa jest na tyle słaby, że powinniśmy dostać spokojnie zejście na siedemdziesiąt sześć centów tutaj na to kolejne wsparcie. Jednak teraz już bym nie był też taki pewien tego, no i sądzę, że możemy za chwilę dostać dużo mocniejszy zjazd, po pierwsze albo do tej czerwonej linii trendu spadkowego, która aktualnie znajduje się na sześćdziesiąt trzy przecinek osiem centa, lub do tego wsparcia na niecałe sześćdziesiąt centów. A to jest dosyć spory zasięg, więc tutaj dużo może się naprawdę wydarzyć po drodze i warto uważać z dźwigniami, więc ja też trochę wyhamowałem, na trochę mniejsze się przerzuciłem dźwignię, bo może być tutaj naprawdę grubo. Teraz lecimy zobaczyć indeksy. Pierwszy na tapetę S and P, który w końcu dotarł tutaj do tej zielonej strefy. No i tak jak mówiłem poprzednio, nie byłbym sobą, gdybym po prostu z tej strefy nie wystartował sobie shorta. Zobaczymy, jak on tutaj dalej nam się rozwinie. Strefa jest dosyć spora i ja tutaj na końcu strefy będę zabezpieczał to stop lossem na wszelki oczywiście wypadek. Gram tutaj na mniejszej dźwigni, dlatego trzeba uważać, co tutaj może się dalej wydarzyć. Ja postaram się tą pozycję trzymać maksymalnie do piątku, chyba że faktycznie zrobi nam się tutaj jakaś fajna reakcja, gdzie można będzie to zabezpieczyć, to może wtedy zostawię to przez weekend. Zobaczę jeszcze bliżej końca tygodnia, ale na pewno Was o tym poinformuję. Kolejny to jest Dow Jones, który znalazł się powyżej tej żółtej linii.
I on teoretycznie też można by go spróbować shortować, ale ja wolałbym tutaj właśnie z poziomu bardziej trzydzieści pięć tysięcy sześćset dolarów, tutaj z tego poziomu żółtego, więc jeszcze tutaj trochę nam brakuje, więc aktualnie się wstrzymuję. No i na pewno Was o tym poinformuję, jeżeli tutaj będę próbował to rozgrywać. Kolejny DAX, który tutaj wzrósł też, jak wszystkie zresztą indeksy, ale on tutaj też fajne miejsce do shortowania ma dopiero w okolicy szesnaście tysięcy dwieście osiemdziesiąt trzy euro, więc jeszcze dosyć sporo, więc jeszcze prawie czterysta dolarów do nadrobienia, a wygląda, jakby chciał po prostu teraz zaliczyć jakąś korektę od tych wzrostów, więc tutaj też aktualnie się wstrzymuje, chyba że korekta by po prostu zaliczyła poziom tutaj piętnaście tysięcy czterysta siedemdziesiąt, no to z tego miejsca wypadałoby puścić jakiegoś longa. Oczywiście nic co mówię nie jest poradą inwestycyjną, więc się tym nie sugerujcie. To są tylko i wyłącznie moje przemyślenia i moje zagrania. Teraz WIG. Dawno do WIGa nie zaglądaliśmy. Zobaczmy sobie go na interwale dziennym. On mi tutaj trochę pokrzyżował plany. Cały czas szliśmy według ustaleń, ale wybory, wybory tutaj nasze w Polsce nam trochę pokrzyżowały. No i duża euforia. Zaliczyliśmy tą czerwoną strefę, gdzie mieliśmy delikatną korektę, później wybicie ponad strefę, przetestowanie strefy, no i lecimy wyżej. Dużo wskazuje na to, że będziemy chcieli tutaj odbijać się od tej czerwonej linii w okolicy dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt jeden złotych. Ja osobiście WIGa nie rozgrywam, wrzucam go tylko i wyłącznie z tego względu, że analizujemy indeksy. Więc tutaj moja teoria, która była od początku roku, gdzie ją tutaj właśnie w styczniu, pod koniec grudnia, początek stycznia publikowałem, że dostaniemy zjazd do strefy, później wybicie do czerwonej strefy i zjazd z powrotem. Przyznaję się bez bicia, że została nietrafiona, spełniła się w jakichś, myślę, siedemdziesięciu procentach. Trochę szkoda, ale myślę, że tutaj jeszcze sprawa nie jest zamknięta.
ale widać ewidentnie, że raczej do końca roku, tak jak ja planowałem, zejście na tysiąc sześćset pięćdziesiąt nie jest już wykonalne. Musiałoby naprawdę być spore trzęsienie ziemi, żeby tutaj cena z powrotem nam spadła. No i Nasdaq, Nasdaq, który tutaj po tych, tym delikatnym ruchu w dół powrócił z powrotem, wybijając tutaj szczyt z osiemnastego lipca, ale ja tutaj też jeszcze nie odważyłbym się na shortowanie. Widać ewidentnie, że zatrzymała nam się cena powyżej wsparcia i tutaj możemy próbować wybijać jeszcze te szczyty właśnie tutaj z końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jeżeli tak by się faktycznie stało, no to to by było dobre miejsce do puszczenia shorta z okolicy szesnastu tysięcy sześćset dwadzieścia osiem, może trzydzieści dolarów. Myślę, że ja oczywiście spróbuję tutaj swoich sił, ale to myślę, że w następnym nagraniu jeszcze o tym porozmawiamy. No i na koniec złoto. Złoto, o którym mówiłem wczoraj. Wrzućmy sobie interwał może godzinowy. Przybliżmy wykres. No i wczoraj właśnie sobie przybliżymy. Ok. Wczoraj byliśmy właśnie w tym miejscu, jak nagrywałem dla Was film i właśnie mówiłem, że złoto jest w trendzie teraz wzrostowym. Widać ewidentnie, że tutaj szczyty są coraz wyżej, dołki są coraz wyżej. No i ja ustawiałem się na tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dwa dolary. Niewiele zabrakło, bo wystartowało złoto z tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt pięć. No i tak jak mówiłem, zaliczenie tutaj spokojnie dwóch tysięcy w zasięgu. Ja niestety nie wbijałem, nie miałem żadnej pozycji. Wiem, że kilka osób na Discordzie według moich ustaleń nie czekało do tego poziomu na tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dwa, tylko odpalało już w momencie, kiedy ja wrzucałem informację na Discorda. No i widziałem tam, że były zyski powyżej dwustu procent, więc fajnie tutaj, że wbijali. Ja twardo siedziałem na właśnie tym poziomie, no i trochę szkoda, mogłem po prostu sobie uśrednić na w momencie, gdyby tutaj cena zjechała, no ale tak jak mówiłem, w momencie, gdybyśmy wybili tutaj tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt pięć, no to byśmy mieli dużą szansę na dalsze spadki, więc to było takie w miarę bezpieczne zagranie, które u mnie się nie otwarło, inni dali radę skeszować i z tego się akurat bardzo cieszę.
No ale teraz aktualnie złoto zawróciło tutaj na tych szczytach w okolicy dwa tysiące siedem dolarów. I teraz albo zaliczymy kolejny mocny zjazd, albo wybijamy te szczyty, no i wtedy można się ustawiać pod ewentualnego longa, ale ten long myślę, że spokojnie tutaj do zrealizowania w okolicy dwa tysiące sześćdziesiąt dolarów. Osobiście czekam na tutaj odpowiedni sygnał, bo gdybyśmy tutaj teraz wybili do dwa tysiące trzydzieści dolarów, wtedy ewentualna korekta i można wtedy ładować się na dalsze wzrosty, więc czekamy na dalszy rozwój sytuacji. Ja dziękuję Wam za dzisiaj. Słyszymy się oczywiście w czwartek, w czwartek o podobnej porze, może jak dzisiaj. Na Discordzie oczywiście też jestem praktycznie na bieżąco. No i postaram się na Twittera coraz więcej wrzucać tam informacji, bo trochę ostatnio Twittera zaniedbałem. Do usłyszenia, do czwartku. Hej.